Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat.
Siema. Witam wszystkich. U mnie dzisiaj jest petarda i była eksmisja basenu. <laughs> Tak, bąble? Jest mega pełno roślin teraz wszędzie. Wszędzie gdzieś coś stoi. Tu figi, tam kordylina, wszędzie jest gdzieś poupychane, tam kaktusy. Tu moje mauralaski. Te białe kuleczki to jest trutka na, jak one się nazywają, ślimaki. Bo ślimaki mi takie spustoszenie w basenie zrobiły, zobaczcie. Pogryzły mi ten liście. I teraz tak jak mówiłem, o tutaj. Pogryzły, pogryzły. A skąd wiem, że to ślimaki? Bo taki śluz zostawiły na liściach. Patrzcie, tutaj zeżarły prawie całego. No, wyciągnąłem na dwór, posypałem trutką. Proces unicestwiania stanął w miejscu. Bardzo dobrze, jeszcze mnie czeka jedno rozdzielanie, potem jeszcze jedno, potem jeszcze jedno. A dzisiaj będę wykopywać oliwkę, bo padła. Nie wytrzymała minus 21 stopni. No i uschła. Nic z niej nie będzie. Na szczęście oliwki są tanie. Może kiedyś sobie zakupię jeszcze raz, ale póki co nie. Dwie zimy wytrzymała bez osłon, bez niczego, bez problemu. A to już się nie udało. No ale wiecie, jakie były zeszłe dwie zimy, że praktycznie ich nie było. <clears throat> A tu dowaliło minus 21 i pozamiatane. Wykopię ją z korzeniem, dam do doniczki i zobaczymy, czy odbije. A tak to nie chcę, żeby tutaj taki... Bo zimy i tak nie przetrwa. Już w gruncie w takiej kondycji. Nawet jakby gdzieś tam zaczął wypuszczać, i tak już nie przeżyje. Na jej miejsce wkopię bananowca.
Od szczupu inaczej. Takiego fajnego. To były wiotkie liście. I się połamały od samego wiatru, a tu już takie sztywne wychodzą, twarde. W ogóle temperatury są w końcu takie, jakie mają być. W końcu jest tak, jak ma być. Zobaczcie bambusa, przerósł mnie już. Kiedy ja wam to nagrywałem? Tydzień temu, jak tam sięgałem, w krzaki miał 40 cm. To w tej chwili już jest większy ode mnie. Tu jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Patrzcie, ile tych dzid. W ogóle tu jak się skrzywił. Zobaczcie, jak się skrzywił. Ale co on teraz? Na mnie będzie tutaj szedł? Muszę go jakoś chyba ukierunkować, że on tu ma nie iść. O, dam mu coś takiego, go podeprę, bo tam się wykrzywił, że uhuhu. Albo zahaczę go o drugiego. Niech jeden drugiego pcha w górę. <laughs> No. Dobra, idę po łopatę. Wykopuję oliwkę, a wkopuję large green. Myślę, żeby jeszcze Grand Nine też zadołować do ziemi. Lufę tu wywala. Niech rośnie. Basiok od czarnego henia też wywala trąbę. I idzie. Alokazja biedna. Tu grat, tu grat, a dwa liście złamał wiatr. <laughs> Delikatne, delikatne rzeczy. Cytryny wiszą. Jedna już jest do zerwania. Wygięło ją tak w tamtą stronę, że ją prawie z doniczki wyrwało. Nie wiem, co z tym fantem zrobić. Póki co sobie leżą tam na tej ziemi i... No i sobie leżą. Dobra. Też mam kolorową sałatę. Lecę po łopatę.
Okej, wykopałem dziurę. Zobaczcie, ile mrówek. Całe mrowisko było. Ale mrówki raczej się nie przyczyniły do śmierci. Raczej nie. Przecież mrówki nie jedzą korzeni. Natomiast wszędzie widać białe korzonki. Czyli jest świetnie ukorzeniony. No i ląduje do gruntu. Tu mam ziemię, oborniki. Zastanawiam się, czy nie zalać tego wodą, nie utopić ich. Ho, chyba tak zrobię. Idę po wodę. Wlałem wody. Oborniczek. Bydlęcy. Takie 3 garstki. Ok. Teraz kurzy. Jedną garstkę. Ok. Jak korzenie dojdą tam do tego etapu, to normalnie jakby, nie wiem, rozsadzi tego banana. <laughs> To też jest na ślimaki preparacik. No dobra, wkładamy go. U mnie dzisiaj, nie wiem, jest chyba z 27 stopni. Straszna paruwa. W końcu. Cieszę się jak nigdy. Ziemkę sobie przyniosłem. Podsypię troszkę ziemką świeżą, kupną, żeby miał łatwiejszy start. Znowu troszkę nawozu. No i przekładam banana do tego.
No i subcio. Jest taki dołek, trochę za nisko, ale sobie pomyślałem, przynajmniej jak wleję wodę, to się nie będzie rozlewać po trawie, tylko o tak teraz wsiąknie tam, gdzie ma wsiąknąć. Teraz uzupełnię jeszcze braki.